Pomimo zimowej aury witam Państwa bardzo cieplutko z serca tętniącej życiem każdego sezonu, uwielbianej przez tysiące turystów miejscowości Rowy. To właśnie tutaj, w niedalekiej odległości od plaży, mam dla Państwa nie jedną, a 5 nieruchomości inwestycyjnych. Zapraszamy na prezentację. Witam Państwa w apartamencie znajdującym się na drugiej kondygnacji. Składa się on z dwóch sypialni, pokoju dziennego z aneksem kuchennym oraz łazienki.
Apartament położony jest na trzecim piętrze trzypiętrowego bloku mieszkalnego, a okna skierowane są na północną stronę prosto na morze. Całkowita powierzchnia wynosi 35,2 m2, a wielkość poszczególnych pomieszczeń wygląda następująco. Sypialnia z wyjściem na balkon, duża sypialnia, pokój z aneksem kuchennym oraz łazienka.
W mojej ocenie jest on bardzo wyjątkowy. A to za sprawą niemalże 30-metrowego tarasu. Spójrzcie sami, jaki to jest widok.
Lokalizacja obiektu jest niepowtarzalna z uwagi na położenie w pierwszej linii od brzegu. Odległość budynku do plaży, w którym znajdują się apartamenty, to zaledwie 120 metrów. A na dodatek na parterze mieszczą się lokale gastronomiczne, jak i główny deptak prowadzący do jednego z trzech wejść na plażę. Miejscowość Rowy jest wyjątkowa z uwagi na położenie między jeziorem Gardno oraz Morzem Bałtyckim. Tak więc jest idealnym kompromisem dla wakacji nad morzem i wypoczynkiem nad jeziorem.
Witam Państwa w apartamencie Blue. Znajduje się on na drugiej kondygnacji, a w jego skład wchodzi duży pokój z aneksem kuchennym, sypialnia oraz łazienka. Dlaczego Blue? Czy chodzi o te wszechobecne niebieskie dodatki? Absolutnie nie. Odpowiedź znajduje się u góry.
Do tego lokalu przynależy taras widokowy na czwartej kondygnacji o powierzchni niemal 27 m2, z którego mamy piękny widok na bezkres błękitnego Bałtyku. Wypoczynek w tym miejscu w letnie wieczorne noce to istna rozkosz dla ciała i duszy. Powierzchnia lokalu to łącznie 28,3 m2, a wymiary poszczególnych pomieszczeń wyglądają następująco. Sypialnia, duży pokój z aneksem oraz łazienka.
Zapraszam do apartamentu Vasco da Gama. Składa się on z dużego pokoju z aneksem kuchennym oraz sypialni. Został on tak zaprojektowany, aby było tu jak najwięcej przestrzeni użytkowej, dzięki tej właśnie antresoli. Zakup nieruchomości można potraktować jako świetną inwestycję, a w przypadku takich inwestycji najważniejsza jest lokalizacja. I dlatego według Booking.com lokalizacja w tym miejscu oceniana jest na 9,5 punkta z 10 możliwych.
To największy apartament, jaki Państwu prezentujemy. Ma powierzchnię niemal 40 m2. Jest bardzo nowoczesny i słoneczny, a dzięki już wcześniej wspomnianej antresoli mogą tu nocować dodatkowe dwie osoby, nie zakłócając miejsca i przestrzeni użytkownikom salonu. A dodatkowo do apartamentu przynależy balkon o powierzchni 4,5 m2. Wystrój jest nowoczesny, a jednocześnie klasyczny i bardzo przytulny. Można poczuć się w nim niezwykle komfortowo.
Witam w apartamencie na piętrze. Składa się on z dużego pokoju oraz aneksu kuchennego, łazienki i sypialni. Co najważniejsze, do tego apartamentu przynależy niezależne miejsce postojowe, a z sypialni mamy widok na podwórze, więc będziemy mieli oko na nasze bawiące się dzieci.
I cannot say enough, but when I fell in love, I just got so blind I can't see. Oh no, no. I think I might take a year off you, wasting all my time, but it's nothing.
W dużym pokoju znajduje się rozkładana kanapa, na której mogą nocować dwie osoby. Natomiast w sypialni mogą nocować aż cztery, łącznie 6 osób, co zwiększa rentowność wynajmu tego apartamentu.
Powierzchnia apartamentu to 32,7 m2, do którego przynależy prywatne miejsce postojowe. Biorąc pod uwagę rosnące ceny nieruchomości oraz wysoką inflację, inwestycje tego typu to świetna alternatywa dla wszystkich, którzy chcą zainwestować swoje oszczędności. Dodatkowo fakt, że sytuacja dla branży turystycznej nie jest łatwa z powodu pandemii, a hotele muszą spełniać restrykcyjne wymogi w związku z wytycznymi sanepidu, tego typu apartamenty nie są objęte obostrzeniami, co niesie dodatkowe korzyści.
Apartamenty na parterze cieszą się ogromną popularnością, przede wszystkim dlatego, że żeby do nich wejść, nie musimy wchodzić po schodach. Dlatego prezentuję Państwu apartament właśnie położony na parterze, składający się z pokoju z aneksem kuchennym, łazienki oraz bardzo dużej sypialni.
Apartament na parterze ma powierzchnię niemal 34 m2.
Gdyby ten apartament grał w pokera, wyciągnąłby asa z rękawa, a as w rękawie w przypadku tego apartamentu to jest to, co znajduje się za tymi drzwiami.
That's on me.
Ponieważ z sypialni mamy bezpośrednie wyjście na ogród, a z ogrodu możemy przejść na plac zabaw.
I'll keep trying to find.
Oferujemy Państwu kompleks apartamentów, które można potraktować jako świetną inwestycję lub zakup do użytku własnego. Wliczając sezon niski oraz wysoki, średnio można uzyskać przychód w wysokości około 10% rocznie. Biorąc pod uwagę rewelacyjną lokalizację oraz możliwości zarobkowe, jest to świetna oferta. W końcu bliżej plaży się już nie da, prawda? Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń i umów się na spotkanie do naszego biura w Słupsku przy ulicy Marii Zaborowskiej 16, Office Box, lokal 10. Zapraszamy, zespół TRR Group.
Oh no, no. I think I'ma take a year off you. Wasting all my time, but it's nothing new. And I feel just fine.
I got a couple bad habits, burning holes in my pocket. I had a little bit of faith, but I